Odeszła mistrzyni, która budowała dumę Polski, gdy kraj podnosił się z ruin. Zofia Kowalczyk nie żyje, jej życie to historia hartu, talentu i niezłomności. Witajcie, tu Alicja z kanału Alicja Plotki Gwiazdy. Dziś dzielę się z wami kolejną bolesną wiadomością. Polska pogrążona jest w głębokiej żałobie, zmarła Zofia Kowalczyk, legendarna gimnastyczka, olimpijka, jedna z najważniejszych postaci historii polskiego sportu powojennego. Miała ogromny wkład w budowanie narodowej dumy w trudnych czasach odbudowy. Odeszła w ciszy, ale jej zasługi pozostaną głośne już na zawsze. Czarna seria trwa. W ostatnich dniach pożegnaliśmy wiele wybitnych postaci. W Grecji tragicznie zginął Przemysław Dzizjarski, naukowiec związany z Uniwersytetem Kalifornijskim w Berkeley. Miał zaledwie 43 lata. Zmarła także ceniona poetka i pisarka Urszula Kozioł, a wieść o jej odejściu przekazał prezydent Wrocławia. Świat kabaretu stracił Joannę Kołaczkowską, a świat sportu Grzegorza Michalika, który działał w rugby jako zawodnik, trener i sędzia. Do tego grona dołączył Ryszard Placho-Olesiński, niezapomniany gitarzysta zespołu Maanam. Teraz przyszedł czas, by pożegnać Zofię Kowalczyk, kobietę, która swoim talentem i determinacją zdołała rozsławić Polskę na arenie międzynarodowej w najtrudniejszym dla kraju czasie tuż po wojnie. Reprezentowała krakowskie kluby Ogniwo i Wawel, a jej kariera sportowa rozkwitła w latach 1946-1952, trenowana przez Janinę Skirlińską, błyskawicznie stała się jedną z najlepszych polskich gimnastyczek. Już w 1949 roku sięgnęła po tytuł mistrzyni Polski w ćwiczeniach na równoważni konkurencji wymagającej nie tylko siły i zwinności, ale też wyjątkowego skupienia. W 1950 roku reprezentowała nasz kraj na Mistrzostwach Świata, drużynowo zajęła 5. miejsce, a indywidualnie uplasowała się na 11. miejscu w wieloboju. Jednak największym osiągnięciem jej kariery był występ na Igrzyskach Olimpijskich w Helsinkach w 1952 roku. Zofia Kowalczyk w drużynie sięgnęła po 8. miejsce w wieloboju drużynowym, a w ćwiczeniach z przyrządem zajęła 14. miejsce, co w tamtych realiach było ogromnym sukcesem dla odbudowującej się Polski. Po zakończeniu kariery zawodniczej Zofia nie porzuciła gimnastyki. Przez kolejne dekady działała jako sędzia sportowy, wspierając młode talenty i dzieląc się bezcennym doświadczeniem. Była mentorką, autorytetem, osobą niezwykle szanowaną przez środowisko sportowe. Jej praca nie kończyła się na hali, całe życie była blisko sportu, inspirowała kolejne pokolenia dziewcząt, by marzyć odważnie i ćwiczyć z pasją.
Niestety, ostatnie lata życia przyniosły jej wiele wyzwań. Jak podaje Interia, znacznie pogorszył się jej stan zdrowia, niemal całkowicie straciła wzrok i poruszała się wyłącznie z pomocą balkonika. Mogła wychodzić z domu tylko dzięki opiece bliskich. Ale nawet wtedy, jak wspominają jej znajomi, zachowała pogodę ducha, pełną świadomość i zaraźliwy spokój. Jej siła nie opierała się tylko na mięśniach, lecz na charakterze. Odeszła w ciszy, tak jak żyła w ostatnich latach, spokojnie, z godnością, otoczona szacunkiem. Polska gimnastyka traci dziś nie tylko pionierkę, ale i symbol kobiecej siły w czasach, gdy kobiety dopiero wykuwały swoją pozycję w sporcie. Zofia Kowalczyk była jedną z tych, które torowały drogę, walczyły nie tylko z przeciwniczkami, ale też z ograniczeniami epoki. I właśnie dlatego należy jej się nasza pamięć. Dziękuję Wam, że byliście dziś ze mną, by wspólnie uczcić pamięć wielkiej Polki. Jeśli poruszyła Was ta historia, zostawcie komentarz i napiszcie kilka słów, by zachować jej imię świadomości kolejnych pokoleń. Subskrybujcie kanał Alicja Plotki Gwiazdy, by razem tworzyć przestrzeń dla tych, którzy zasłużyli na wieczną wdzięczność.